Jako się rzekło, Marek Jakubiak, witam serdecznie, panie Marku.
Witam. Witam.
I tak sobie pomyślałem, że właściwie w kwestii tego, czego nie udało się koalicji trzynastego grudnia dokonać, a co się udało, no to jest jakiś tam szczegół, powiedzmy, to myśmy wiele powiedzieli już i tak w kampanii prezydenckiej, teraz przez, przez ostatnie tygodnie, przez ostatnie miesiące. Zawsze przy takiej okazji y, y, lubię rozmowę na temat, na temat tego, do czego to wszystko zmierza, bo mam wrażenie, że koalicja trzynastego grudnia nie wszystko do końca nam mówi. Politycy opozycji starają się wyjaśniać, tak jak prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński przed chwilą, że to jest realizacja interesu niemieckiego. Zastanawiam się, jaki będzie finał jesienią dwa tysiące siódmego roku, jeżeli ta koalicja do, do następnych wyborów dotrwa. Czy to, co powiedziałem na temat tego, że z Rzeczypospolitej Polskiej na jesieni dwa tysiące siódmego roku nie będzie czego zbierać, to myśli pan, że to jest, że to tak będzie po prostu?
Znaczy, muszę panu powiedzieć, że dobry wieczór w ogóle wszystkim, że mam, mam wielką nieprzyjemność powiedzieć, że mówię to od paru lat, że celem Unii Europejskiej jest anihilacja państw Unii Europejskiej i stworzenia coś na wzór trzeciej, a teraz czwartej Rzeszy pod przywództwem Niemiec. I powiem to z takim wielkim smutkiem, dlatego że zawsze, kiedy Niemcy biorą się za budowanie demokracji w Europie, dochodzi do milionów zgonów, do wojen, nieszczęść, pożóg.
Mhm.
I, i szczerze powiem, że pan prezes Kaczyński słusznie tutaj zauważa, że to jest celowa polityka, że jedno, co się temu rządowi udało przez te dwa lata, to przejąć władzę i nic więcej. I tak naprawdę, szczerze mówiąc, z wielkim z kolei szczęściem i takim, powiedziałbym, z taką euforią mówię o tym, że nawet urzędnicy się w pewnym momencie połapali, o co tu chodzi. I my mamy do czynienia z takim obstrukcyjnym działaniem tej, tej średniej kadry urzędniczej wobec rządu Tuska.
Ale to jest świeży plan, taki powiedzmy z, od początku rządów tego Tuska i tej koalicji, czy to jest misternie realizowany plan krok po kroku, już nawet z chwilą wejścia Polski do Unii Europejskiej?
Krok po kroku.
Bo myśmy dzisiaj też rozmawiali na temat emocji, nastrojów, jakie nam towarzyszyły w dwa tysiące, w dwa tysiące czwartym roku.
Tak.
To była zupełnie, zupełnie inna Unia Europejska niż teraz.
No tak. Tak.
No to kiedy ten plan, kiedy ten plan Niemcy zaczęły realizować tak naprawdę?
<laughs> Widzicie Państwo, to jest sukcesywne działanie. Oni są egocentrycznie zapatrzeni na świat. Oni patrzą tylko i wyłącznie przez własne okulary, mówię tu o Niemcach. I oni dopasowują swoje, swój egzystencjalne miejsce, cele pod siebie.
Cele. Mhm.
I, i to jest tak, że pamiętacie Państwo, dać palec, to całą rękę weźmie.
To Niemcy tak macają w Unii Europejskiej i gdzie można, jeszcze ile można. Niestety my tu robimy też za poligon, bo to, co Tusk...
No dlaczego, dlaczego, panie Marku, w Polsce można aż tak wiele, powiedzmy?
Bo my jesteśmy krajem demokratycznym, bo możemy mieć do siebie pretensje, bo ja na przykład mam pretensje do tych, którzy głosowali na Tuska, czy na P S L, czy na Hołownię, mimo że mieli dobre intencje, to wszystko było już wtedy wiadomo. W dwudziestym trzecim roku w kampanii parlamentarnej we wszystkich studiach, włącznie z tym studiem oczywiście, mówiłem, co będzie po tym, jak oni przejmą rząd i do czego to dojdzie. Dojdzie, proszę państwa, do rzucenia Polski na kolana w ten sposób, żeby ona się z tych kolan nigdy nie mogła podnieść.
I to jest definitywne, że jeżeli tak dalej pójdzie, to jesienią, wracam do mojego pytania, jesienią dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będziemy mieli taką sytuację, że znajdziemy się na tych kolanach, o których pan powiedział. I no, no, no nie chcę tak mówić, ale żaden rząd nie, nie sprawi, nawet rząd prawicowy, że, że nam to przejdzie bardzo szybko.
Nie bez kozery bierze się mnóstwo miliardów euro nie po to, żeby rozwijać Polskę, tylko po to, żeby sobie na fistaczki to wydawać, na takie głupotki różnej maści. I powiem, że jak ja widzę Tuska przy mini koparce gdzieś tam i on mówi, my, my nie gadamy, my kopiemy, no to ludzie, to przecież Gierek już mówił, że gdyby taki rząd na przykład na Saharę skierować, to po dwóch tygodniach piasku by zabrakło. Więc myślę, że my mamy do czynienia, nie myślę, ja wiem, że mamy z rządem partaczy do czynienia, którzy mówią, że po nas choćby potop. Więc mm. dla nas jest to niebezpieczne o tyle, że jak nas zadłużą na potęgę, a tych środków nie będzie, czyli nie będziemy mieli aktywów w ogóle, to proszę państwa, jedna trzecia budżetu będzie szła na spłatę długów tuskowych, a Tusk wyjedzie sobie gdzieś na Karaiby i będzie sobie po prostu emerytował. No,
No bo już jedna trzecia budżetu, tak jak pan mówi, będzie szła na spłatę długów, a już jedna trzecia budżetu jest, jest z kredytu przecież, prawda?
no to tak, tak, tak.
Widział pan ten, widział pan ten dzisiejszy spot Platformy Obywatelskiej? Farma wiatrowa, między innymi dwudziesta gospodarka świata. Ludzie wracają do kraju po latach, bo jest tak, jest tak, jest tak świetnie.
Nie no, ja
Zastanawiam się, dlatego użyłem sformułowania na, sam, na samiuśkim początku naszego programu, że to jest przemowa, to jest przemowa do fanów Koalicji Obywatelskiej, bo nikt inny tego nie będzie ani słuchał, ani brał poważnie.
tak staram się na poważnie to traktować, a jednak uśmiech mi się rysuje, bowiem, proszę państwa, to nie jest tak, że my jesteśmy dwudziestą gospodarką świata, bo to jest bzdura totalna. Nas po prostu do G dwadzieścia zaprosił Trump. I to nie Tuska, a prezydenta Nawrockiego jako gościa. A oni już malują nam obraz, my jesteśmy dwudziestą gospodarką. Gdzie nam w ogóle do dwudziestki pierwszej? Gdzie, pytam? No tak samo jak i my budujemy C P K, budujemy pierwszą elektrownię atomową. Ile to już razy? Ja pamiętam, jak oni spółkę założyli. Ba, miliard złotych wydali na tą spółkę, żeby elektrownia atomowa powstała. To było...
No podobno, podobno Aleksander Grad pobierał wynagrodzenie w, w wysokości siedemset tysięcy złotych miesięcznie.
No miliard to nie, wie pan, to, to, to jest tysiąc milionów, to nie ma żartów, no.
No.
Więc tyle wydali. No, myślę, myślę, że sprawa się, że tak powiem, powiela. Tusk się nie zmienił. Ja mówiłem o tym, że Tusk, w tym wieku ludzie się nie zmieniają. On ma jeden tylko i wyłącznie jeden cel. Teraz otumanić ludzi, teraz w Piotrkowie Trybunalskim, no bzdury takie opowiadał znowu Androny. I ludzie mu wierzą, no więc ja powiem tak, że to mi się wszystko ładnie spina w całość. Ojkofobowie, proszę państwa. Mhm. To jest nowa definicja takiego obywatela, który nie lubi własnej ojczyzny, który jest wyreżyserowanym obywatelem. Dla niego jest napisane, w zasadzie cały jego program jest napisany, ma chwalić, ma wierzyć, ma oglądać tylko jedną stację, koniec dyskusji, myśleć, od myślenia ma Tuska. No i ci ojkofobowie, to, i to jest ta wada, której ja nie potrafię zrozumieć, nie lubią własnej ojczyzny.
Panie pośle, czy pan widzi dzisiaj jeszcze cały czas może jakąś polityczną możliwość skrócenia kadencji koalicji trzynastego grudnia? Bo można by było pomyśleć, że wszelkie możliwości zostały, zostały wyczerpane.
Hmm?
Była wtedy ta propozycja dla, dla Kosiniaka-Kamysza, żeby, żeby został premierem. Jakiś argument w ręce, wydaje mi się, miał także Szymon Hołownia. Bo jak się powiedziało, a, że przychodzili do mnie politycy i wiele innych, wiele innych osób, żeby odroczyć zaprzysiężenie Karola Nawrockiego, no to trzeba było to w czasie śledztwa na, na, na przesłuchaniu powiedzieć troszkę więcej na ten temat.
Tak, tak.
Okazało się, że, że Szymon Hołownia powiedział, że to była taka publicystyka. No dobrze, ale wracając do, do zasadniczego pytania, czy takie możliwości polityczne dzisiaj są, żeby, żeby skrócić tę kadencję?
Ja to muszę powiedzieć, że my nie wiemy, co on powiedział. My słyszeliśmy, co on mówił, że powiedział, a to, są, to jest zdecydowana różnica.
No nie wiemy. No.
Do protokołu być może co innego powiedział. Natomiast prawda jest taka, proszę państwa, że teraz będzie głosowanie, będzie głosowanie nad odwołaniem marszałka Sejmu. On pewnie sam złoży dymisję, ewentualnie doprowadzi do własnego głosowania. No i ja sobie tak myślę, że chciałbym zobaczyć członków dwadzieścia pięćdziesiąt, którzy będą głosowali na odwołanie własnego marszałka, albo chciałbym zobaczyć prawicę polską, która będzie głosowała za Czarzastym. Ja sobie nie wyobrażam takiej sytuacji, żeby ktokolwiek, kto ma serce patriotyczne, mógł głosować za marszałkiem Czarzastym. Ja sobie tego po prostu...
A Konfederacja jak zagłosuje, jak pan myśli?
Nie, no oni będą przeciwko Czarzastemu, no przecież ja sobie no, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji po prostu.
No trudno sobie taką, taką, taką sytuację wyobrazić. Natomiast jest... Ale myśli pan, że przy tych głosowaniach może się okazać, kto, co i jak, że tak powiem...
Może być zawierucha. Dlatego, że z tego co wiem, na Czarzastego również i część P S L u być może nie zagłosuje albo nie przyjdzie na głosowanie. Więc ja, y, mamy tutaj dwa scenariusze. Albo y, zobaczymy, ja będę rozmawiał jeszcze i podpowiadał Prawu i Sprawiedliwości, bo oni mają tam swoich, że tak powiem, sztabów, dowódców sztabów politycznych. Być może lepiej będzie, jak nas na tym głosowaniu po prostu nie będzie i nie będzie większości do powołania Czarzastego. Może to będzie łatwiejsze.
Wspomnieliśmy o Piotrkowie, pan też wspomniał o Piotrkowie, ale warto też, bo przecież nie wszystko pokazaliśmy oczywiście z, z przyczyn czasowych, ale też warto wspomnieć o tym, co Tusk mówił na temat Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Hołowni podczas, podczas tego wystąpienia. To znaczy tam gdzieś między wierszami no, bił ten wewnętrzny konflikt w koalicji trzynastego grudnia. Tusk wszystkiego nie powiedział, ale można było wyciągnąć jasny i prosty wniosek, że tam nie jest poukładane, tak to nazwijmy.
Tusk jest zimnym, wyrachowanym politykiem, który realizuje własne cele kosztem innych. I, i myślę, że on zrobi wszystko, żeby ta koalicja istniała, bo to jest jego być albo nie być. Jeżeli ta koalicja się załamie, to załamie się i Donald Tusk i cały ten misterny plan czwartej Rzeszy, nawet europejskiej. Dlatego Polska jest tak istotnym elementem i tyle pieniędzy demokraci amerykańscy, jak i zresztą Niemcy pchają tutaj w Polskę, w politykę. Dlatego ja byłem takim pomysłodawcą, a może inicjatorem nawet w przyszłości Komisji do Spraw Zbadania niemieckich wpływów w polskiej polityce, bo szczerze mhm. mówiąc, ja ilekroć patrzę, Niemcy się nagle, jakaś fundacja się odzywa, że chciałaby coś w Polsce. Pyk, za miesiąc ma.
A jak daleko wstecz, myśli pan, te wpływy niemieckie sięgają? Tak byśmy gdzieś tak od osiemdziesiątego dziewiątego roku, jak chcieli zacząć.
Myślę, że tak, że Stasi już, to jeszcze za N R D infiltrowała Polskę. Wiemy, że w Instytucie Gaucka jest mnóstwo nazwisk Polaków, którzy współpracowali ze Stasi. Natomiast proszę nie myśleć, że jak się N R D zmieniło, to ci ludzie zniknęli. Oni są dalej.
To jest jakaś, no kończąc powoli naszą rozmowę, to jest jakaś wiedza, która się przedostała do, powiedzmy, szerszej opinii publicznej za, mm, yy, z powodu wielu publikacji, no teraz ostatnio niedawno, tak bym określił, ale przecież służby specjalne, także te dzisiejsze, no też o tym wiedzą i też o tym zawsze, zawsze wiedziały. Co stało, co stało?
Ja nie wiem, czy to jest prawda. Nie wiem, nie wiem, czy to jest prawda.
No ja też, ja też nie wiem, natomiast pytanie jest o to, co stało na przeszkodzie, żeby odpowiednio wcześnie, e, odpowiednio wcześnie na to zareagować.
Kolejne rządy stały na przeszkodzie. Dlatego, że ja jestem, yy, yy, mówię, nie wiem tego od oficerów yy, yy, służb, natomiast chodzi taka informacja, że służby od samego początku mówią, że przyjaciół się nie kontroluje, nie nadzoruje i nie inwigiluje, więc Niemcy mogli robić tutaj co chcieli, czego najlepszym dowodem była ostatnia akcja z przemycaniem czy przerzucaniem nielegalnych imigrantów do Polski i wtedy rząd jak się zachował? Otóż powiedział, że do Niemców mamy pełne zaufanie i jeżeli oni nam przerzucają, to znaczy, że oni mają rację.
No to już zupełnie na koniec, panie Marku, czy y, to jest taki moment, w którym powinniśmy zadawać głośno pytania o to, jaka będzie nasza przyszłość w, w Unii Europejskiej? Y, Czy Czy jest szansa na pewną reformę Unii Europejskiej do środka, na przykład za przyczyną Europejskiej Partii Konserwatystów i Reformatorów? Oczywiście na to mają wpływ wybory europejskie, wybory do Parlamentu Europejskiego. Natomiast pytanie, czy my jesteśmy zniewoleni w jakiś sposób do końca? Czy jesteśmy niewolnikami Unii Europejskiej w tej chwili?
Ja uważam, że fa ja, ja uważam, że fala idzie i, e, i patrzę na nią z, z pełnym oczekiwaniem, czekam na tą falę, aż ona do nas przyjdzie. Myślę, że ona, jeżeli będą wcześniejsze wybory, to ona wcześniej do Polski przyjdzie. Natomiast, proszę Państwa, też zdaję sobie sprawę z tego, że Unia Europejska, że Partia Ludowa w Unii Europejskiej oraz większość niemiecka, niemiecko-francuska nie będzie chciała oddać władzy, a oni już różne sztuki robili, żeby tej władzy nie oddawać. Rumunia tego najlepszym przykładem jest, bo w Polsce im się nie udało. Więc myślę, że najlepszym dla nich sytuacją to jest taka symulacja polityczna, powiedziałbym, mhm. to jest parcie do wojny. Niestety muszę powiedzieć, że to będzie najlepszy ten moment, kiedy oni utrzymają się przy władzy, czyli inaczej mówiąc, pokazać zagrożenie, wywołać to zagrożenie, zainicjować to zagrożenie i trwać przy władzy dalej.
Czyli dokonać jakiegoś podpalenia gwoli utrzymania władzy?
Tak jest.